Witam. W tym odcinku chciałem odpowiedzieć na jedno z pytań zadanych mi na, na forum, na YouTubie. Ktoś mi się spytał, jaki jest koszt oprogramowania Visual Studio. Więc jak wiecie, jest to dostępna wersja Visual Studio Express, wersja darmowa, ale ta darmowa wersja nie posiada wielu dodatków. Takim jednym z dodatków jest na przykład Install Shield. Install Shield jest to, jest to możliwość tworzenia instalacji oprogramowania w swoim projekcie programistycznym pod Windows. Jeżeli chcielibyście kupić pudełkową wersję Visual Studio, to musicie wejść na stronę microsoft store kropka com kropka p l, wpisać na przykład sobie w Google sklep Microsoft i wyskoczy Wam ta strona i tutaj macie kup produkty i tutaj jest takie coś jak Visual Studio. I Visual Studio na ten dzień kosztuje, zaczyna się cena od tysiąca siedmiuset dziesięciu złotych i zawiera V A T już sobie, tak? Oczywiście są inne droższe wersje, tutaj mamy z usługą M S D N, pięć tysięcy i tak dalej. I nawet mamy za czternaście tysięcy, więc jak widzicie, nie jest to tanie oprogramowanie, ale ktoś, kto zajmuje się komercyjnie pisaniem aplikacji i sprzedażą swoich programów komputerowych, no po prostu musi zainwestować gotówkę. Jak widzicie, te tysiąc siedemset dziesięć złotych to jest uaktualnienie, czyli jeżeli posiadacie na przykład wersję Visual Studio Professional dwa tysiące dwanaście, to możecie sobie kupić takie uaktualnienie i macie za tysiąc siedemset dziesięć. Jeżeli chcecie kupić pełną wersję, no to pła-, musicie zapłacić dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt pięć złotych w tym wypadku i to już jest z V A T-em. Więc jak widzicie, oprogramowanie jest dość drogie, ale jeżeli ktoś, y, y, chce założyć firmę programistyczną, no to niestety musi, e, zainwestować pieniążki i to jest ta inwestycja, prawda? Tak jak w każdym innym biznesie. Jak ktoś chce być, nie wiem, założyć sobie jakiś sklep, no to musi kupić półki i tak dalej. Jeżeli ktoś chce założyć firmę programistyczną, to musi niestety, e, zainwestować, mm, w dobre oprogramowanie. E, oczywiście, e, Visual Studio Professional dwa tysiące trzynaście jest to produkt firmy Microsoft i, e, i wiadomo, e, tworzymy aplikację na tą platformę. E, jest to środowisko, które umożliwia pisanie oczywiście aplikacji, mm, w tak zwanej chmurze, czyli Azure Microsoftu, albo, e, po prostu też tworzenie aplikacji do sklepu, e, czyli no po prostu pod Windows osiem, tak, osiem jeden. E, nie wiem, jak jest z Windows dziesięć, który niedługo wychodzi, mm, ale zobaczymy to w przyszłości. Mi się zdaje, że też będzie można, e, pisać te aplikacje.
Więc tak jak mówię, ktoś mi się zapytał, jaka jest cena, więc odpowiadam: cena w tym wypadku za pełną instalację, taką podstawową Professional dwa tysiące trzynaście, w której już macie Install Shield i w ogóle oprogramowanie do zamazywania kodu i tak dalej. To wszystko jest w tej cenie prawie trzech tysięcy złotych. I tak jak mówię, no, musicie zainwestować, jeżeli chcecie profesjonalnie pisać oprogramowanie i sprzedawać na przykład na rynku. Więc tyle kosztuje wersja I D E firmy Microsoft.